Kolejny atak na granicy w Grestin. Zamachowiec samobójca zmylił ochronę. Tancerki z klubu w Grestin zamordowane. O, widzicie? Tancerki z klubu w Grestin zamordowane, ale hmm. Ale to dziwne, ja nie pozwoliłem temu gościowi przejść, więc nie przepuściłem go i tak zostały zamordowane? Eee, coś mi tu śmierdzi. Bym go przepuścił, może on tak z zemsty, cholera wie. Ech, i co, dacie więcej ludzi? Czy nie? Inspektorze, na waszym stanowisku zainstalowano skaner rewizji, by umożliwić dokładniejsze przeszukiwanie. Kolekiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie wczorajszego zamachu. Przeszukujcie wszystkich kolekian przed przyznaniem im, im wizy. Mhm. Niech żyje Arstoczka. Połączcie odpowiednią zasadę z księgi ze sprzeczną z nią informacją, by uzyskać dostęp do dalszych opcji. No dobra, czyli teraz możesz zacząć ciekawe. Okej, połączcie znalezioną broń z kontra lub kontrabandę z odpowiednią zasadą z księgi. Okej, będziemy teraz rewirować i zobaczymy, na czym polega nagość w tej grze. I dlaczego wcale nie warto zasłaniać oczu. Chyba że po prostu, no w sumie można, bo to i tak strasznie wygląda. O matko boska, ile, ile zasad. O matko boska. Ja se to gdzieś położę na boku, może schowam tu. Zakaz posiadania broni. <laughs> No serio. Rewidujemy wszystkich kolekian. Okej, pamiętamy. Rewidujemy wszystkich kolekian. To nam się przyda tutaj na boku. <clears throat> Najważniejsza sprawa. Rewidować kolekian. Jak znam życie, zapomnę o tym parę razy. No ale spróbujemy, nie. No siema laska, o, wyglądasz normalnie. Hmm, to aż dziwne. Odwiedzam krewnych, czyli nie pracujesz, okej. Kilka miesięcy, dwa miesiące, spoko, odwiedzasz krewnych. Kod zgadza się. Czy Jurko City w koleki... O, kolekia! Uuu, sorry, laska, słuchaj, kolekia. Siemano. Zostaliście wyznaczeni do przeszukania. Rewizja. Stańcie przodem do skanera. Dostaniesz ładne parę fotek, będziesz mogła sobie, o proszę, jedno selfie, drugie selfie. Będziesz mogła sobie wrzucić. No właśnie, no i proszę, no i to jest, to jest nagość w tej grze, prawda? Hmm? Więc y, dzieci są proszone o niepatrzenie teraz na ekran. Ale spoko, nie będę tego żadnego, nie będę tego blurował ani nic. Uuu, no okej. Oh yeah, no dobra, w każdym razie wszystko gra. Chcesz na pamiątkę? Wszystko się zgadza, czyli patrzymy dalej, odwiedziny, bla bla bla. Tutaj Jelena Strińska. O, ciekawe, czy miała jelenia w rodzinie. <laughs> O, bez sensu to był dowcip. Nieważne, Jurko City w koleki. Zgadza się, dobra, laska. Słuchaj, na moje oko wszystko się zgadza. Masz niezłą fotę. Weź sobie na pamiątkę. Ciekawe, czy mogłem sobie ją zostawić w sumie. Hmm. A to byłoby zbyt perwersyjne. O! Laska z grzybem na głowie. No siema. Jak masz na imię? Milica. Zamierzam odwiedzić przyjaciół. Długość pobytu? Dwa miesiące. Yy, dobra, ale powiedz mi, gdzie masz zezwolenie? E, tfu! Zgoda na wjazd.
Nie ma, co? Nie ma się zgody na wjazd. Nikt nie mówił, że tego potrzebuje. Aha, nieznajomość prawa szkodzi. Nara! Pozdrów małżonkę. E, e, no dobra, zakładamy, że jesteś lesbijką w takim razie. Ech, tak. O! O stary, ale ci się japa skompresowała do środka twarzy. Przejeżdżam przez was kraj, was kraj. Mhm. Dwa tygodnie. Dobrze. Spoko. Przyjeżdżasz, więc nie pracujesz, nie musisz mieć pozwolenia na pracę. Kolekia! Uuu, yo, man! Powiem ci tak, rekwidu- rekwidujemy. Jesus, mój aparat gębowy robi mi dzisiaj niezłe kurcze myki. Dobra, dwa razy selfie. Raz. I dwa. Fuck, teraz będę musiał na to popatrzeć. O, nie. O, stary. No, klatę masz kiepską. Eh. Ale przynajmniej... No dobra, to twoje zdjęcie na pewno nie będę chciał zachować. Dobra, nie ma żadnej kontrabandy, spoko. Perlman, Maxwell, kod się zgadza, data, u, tu, tu, zachodni Grestin w Koleki, wszystko ok. Dobra, jedziemy, bo to kurna czas, kasa i te sprawy. Sprawujcie się dobrze. Następny. Co ty masz dla mnie ciekawego? U, Jezus Maria, nie no, ta to już w ogóle jakaś agentka. Okej, widzę, że jesteś... E, Joshua? A Joshua to przypadkiem nie jest imię męskie? Co za japa. Okej. Orfek Wonor. Co to jest Orfek Wonor? Ale to się zgadza niestety. sto sześćdziesiąt cztery centymetry, sześćdziesiąt sześć kilo wagi. Czasami waga może mówić o tym, że masz nielegalny przedmiot. Jesteś mężczyzną. Ej, no z japy nie wygląda, że jesteś mężczyzną. A moim zdaniem to się nie zgadza. O! <laughs> Ej, no faktycznie. Napisane, że jesteście mężczyzną. Co to za pytanie? Rewizja. Matko boska, zupełnie przypadkowo. Wiedziałem, że jakieś ta japa jakoś tak coś mi się nie widzi. Czyli Joshua to jednak jest te angielskie. Eee. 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 Czy to nie znaczy, że jesteś jednak mężczyzną? Fuck. Ale nie zgadza się, więc spaduwa, no. Idź mi stąd, Boże, dziwny człowieku. To faktycznie był mężczyzna. Uff. Hej, <laughs> o nie. Spełniał wymogi? Jakie spełniał wymogi? To była kobieta, będzie mi tutaj, kurde, chrzanić, przecież widziałem, co widziałem, tak? Okej, Antegria. Co ty tam mówiłeś? Cel waszej... Aha, imigrujesz, więc nie musisz mieć pozwolenia tam na pracę. Okej, imigracja. Kobieta, Outer Grouse w Antegrii, to się zgadza. Lao... Co to jest Lao Lilian? What the hell? Tego wcześniej nie było.
Ważna do. O, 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 o. To nie jest ważne. Masz nieważną zgodę na wjazd. Nie możecie przejść bez ważnego dokumentu. Mam za dużo na głowie. <laughs> To weź idź do fryzjera, wtedy będziesz miała mniej na głowie. Spadaj. Następny. Jesus, to była baba przecież, no. O! Czerwony kapturek. No siema. Co tam? Przejazdem. Długość pobytu? Kilka dni. Tranzyt. Mhm. Dobra. Turu, tu, tu, turu, tu. Kod się zgadza. Amelaka. Aha, tam po prostu było imię, nazwisko w innym miejscu. Dobra. Amelaka. <laughs> Amelaka. The fuck is that? Tu nie masz kaptura, pewnie jesteś jakimś szpiegiem albo coś. Kodzik się zgadzał, dobra, tu wszystko pięknie, trzydziesty drugi, ważna do grudnia, nie wygasło, okej. Czyli wszystko git. Arstoczka, nie jesteś z koleki, możesz przejść. Mam nadzieję, że nie będziesz wybuchać tutaj zaraz kogoś. Fuck! Miejsce wydania się nie zgadzało? A, fuck. Upomnienie. Niech to szlak. A, damn it, nie zauważyłem tego. Odwiedziny trzydzieści dni. Okej. Odwiedziny trzydzieści dni. Zgadza się. Kurde, nie sprawdź. Ale kolekia, zaraz, zaraz, zaraz. Stary kolekia, patrz, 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 kolekia. E, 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 tu, tak. Zostaliście wyznaczeni do przeszukania. Pokazujcie no swoje cudowne ciałko. Mam nadzieję, że byłeś na siłce, żebym mógł na co popatrzeć. Na, na co popatrzeć, tak, dobrze. No stary. Uuu, co my tu mamy? Czy, czy waga się zgadza? Nie, tu wagi nie ma napisanej. Eee, stary, ty coś tutaj próbujesz przemycić, ziomuś. A nie tak ładnie, nie tak łatwo. Nie tolerujemy przemytu, naprawdę to widać? Wyluzuj, przyjacielu. To nie, to, to tylko niewinne lekarstwo. Dam ci dziesięć kredytów, jeśli mnie przepuścisz. O! Ale mam już dwa upomnienia, sorry, nie mogę, no. Nie mogę. Muszę ci płacić za posłuszeństwo, piesku. Muszę ci nieźle prze... No raczej, no, mam już dwa upomnienia, no sorry, no. Taki żywot. Ale kurde, łapówka była gruba. Wziąłbym, oczywiście, żebym wziął, no. Lekarstwo przecież tylko, no. Zamierzam dołączyć do żony. Mhm. Czyli imigracja na zawsze. Dobra! Miguel Burghardt. Burghardt. Dobrze. Okej. osiemdziesiąty trzeci Republia. Miejsce wydania Truglorian. Tego zapominam chyba sprawdzać co chwila. Tak mi się wydaje. Truglorian. Teraz się zgadza. Teraz się zgadza, jak się, kurde, powinno nie zgadzać, skoro sprawdzam. Na zawsze, kodzik ok, Miguel ziomuś, zgoda na wjazd. Nie, wszystko się zgadza chyba. Mężczyzna, japa podobna. A, wiesz, dostanę trzeciego tego, ziomala.
Kurde, i już po czasie jest tak, ja chcę do domu iść. Wynocha. O, znowu Hagrid. O, dobrze, jest syrena. Co tam? Odwiedzić przyjaciół. Miesiąc, miesiąc odwiedziny, okej. Tu się wszystko zgadza. Alfonsus Glaus! Uuu, jesteś Alfonsem. No proszę, Alfons od urodzenia. Ho, ho. Ta. Kolekia! O, właśnie, to żem, ledwo żem to zauważył. Taram, taram. Sorry, Hagrid, ale muszę zobaczyć twoje piękne, cudowne, ogłosione ciałeczko. Ogłosione? O Jezu. Owłosione, w, w, w. Wy jak wiocha, wy jak weteran, wy jak wycieraczka, czyli płacz małego skorupiaka. Haha, to sucharem lecimy dzisiaj. Dobra, jesteś nagusieńki, cudowny, piękny. Nie masz nic na sobie, żadnych innych lekarstw, ani pierdele, pierduletów. Możesz iść z Bogiem. Wróć jutro o szóstej rano. No dobra, no. Wróćcie. Dzień siódmy się skończył. Co my tu mamy? Oszczędności, pensja, dodatek ułatwieniowy. O! Uuu! Czyli mogę mieć dwa bilety kary, nie mam, nie mam za tutaj, bo ogrzewanie, jedzenie, czynsz. O Jezu, ale jestem aż dziesięć na, do tyłu z pensją. O masakra. Nie idzie mi zbyt dobrze teraz, nie idzie. W każdym razie nie miałem jeszcze kary, tylko było upomnienie, czyli mogę mieć dwa upomnienia na dzień. Uuu, myślałem, że tylko jedno. No to i tak nie mogłem tam przekupstwa zrobić, no. Sorry. Mam dziesięć kredytów mniej, chociaż mogłem zaciągnąć, byłbym chociaż na zero, a tak to jest na... na minus dziesięć. Wujek, teściowa, syn i żona są, mają się jeszcze okej. No wiadomo, bo karmię ich i ogrzewam, no to mają się okej, no. Proste. Kolekiański przywódca składa skargę. Przeszukanie na granicy bezprawne? Ja się nie dziwię. Pewnie zniosą teraz ten wymóg sprawdzania. trzydziestego listopada osiemdziesiąty drugi rok. Pięciu strażników. Kolekianie złożyli oficjalny protest. You don't say! Dziś pojawi się dyplomata zmierzający na naradę wysokiego szczebla. Od tej pory nie zezwala się na dalsze, bezwarunkowe przeszukania, przeszukiwania kolekian. Dyplomaci. Żeby przekroczyć granicę, dyplomaci potrzebują jedynie paszportu i ważnego pełnomocnictwa. W waszej księdze został, z zasad przybyły nowe informacje o dokumentach. Niech żyje Arstoczka. No dobra, zobaczmy to. Dokumenty. Dowód osobisty, zgoda na wjazd, dyplomata. Okej, pełnomocnictwo musi obejmować Arstoczkę. Okej, to jest ważne. Dokument musi być opieczętowany. Czyli musi być pieczątka i musi być napisane, że ten, że musi obejmować tak, tak, pełnomocnictwo Arstoczka, okej. Porównujcie pieczęcie ze wzorami w księdze.
Dobra, tylko teraz pytanie. Nie rozpowszechniać pod, grobą, pod groźbą kary. A jaka to proszę, jaka propaganda. Niech żyje Arstoczka wszędzie. Pieczęć, czyli pieczęć, pieczęć, pieczęć. Zezwolenie na pracę, a proszę, to też są pieczęcie, które trzeba sprawdzać, ale oczywiście tego nie robię, no bo hello. Natomiast dyplomaci muszą mieć swoje pieczęcie. Okej, tylko pytanie, jak wygląda porównujcie ze wzorami w księdze, czyli co? Każdy ma swój własną, swoją własną pewnie pieczęć. Ulepszenia mam pod spacją, tak, no właśnie, te, te jeszcze te pieczęcie trzeba sprawdzać czasami, czy się zgadzają, no ale no bez przesady, no to już możemy pominąć. Tym bardziej, że mamy dwa, dwie możliwości na dzień olewania prawa. Skoro się olewa prawo, no to wiadomo, i lewo, i prawo jednocześnie, nie? Dobra, o mamy, mamy, o wysłannik dyplomatyczny, dobra. Kolekia, no to można by sprawdzić, czy kolekia się zgadza z logotypem. Oczywiście mam swoją ściągawkę w P D F-ie wydrukowaną, więc rzeczywiście kolekia ma takie tutaj piękne logo. Takiej, nie wiem, gwiazdy. Dobra, nieważne, sprawdźmy. Szafka, szafka. <laughs> O, no w Ikei pracujesz, laska, czy co? Webstrowa. Uuu, czyli pracuje w Ikei, ale w dziale, że tak powiem, no, internetowym. <laughs> Albo zbiera pająki, nie wiem. E, tutaj kodzik, zachodni Grestin w koleki, już nie muszę sprawdzać, zachodni Grestin się zgadza. czterdziesty siódmy, tutaj rocznik, wszystko pięknie, jest Arstoczka, siema dyplomatka. Witaj w Arstoczce. Dobrze, no nie popełniłem błędu na szczęście. U, stary, ale masz szalik, normalnie nowy krzyk mody. Albo krzyk przechodniów, jak cię widzą. Dobra, pozostanę w Arstoczce, a w Arstoczce kilka miesięcy. Dobra, dobrze, no otworzyłem sobie oczywiście najważniejsze rzeczy, czyli podstawowych zasad. Giovanni Castaldo, odwiedziny trzy miesiące. Czy to się zgadzało? Tak. Giovanni Castaldo. Okej, Włoch jakiś se przyjechał. Tu proszę bardzo, wygasa. Czy Skal jest z Obristanu? Tak. M, czyli mężczyzna, tu się wszystko zgadza, tu się zgadza. Oś, ósmy, U, O, A, O, I, E, stary, wygasło ci pozwolenie na wjazd. Ten dokument utracił ważność. Wcześniej było mi nie po drodze. No, jaki oni używają argumentów, to aż mnie głowa boli. Idź mi, nie grzesz więcej. O! Ho, ho, ho! Cześć, to ja, ty ucieszony? Mam już wszystko, co ty chcesz. O, stary kwit wjazdu. Ho, ho. Bitch, please. Zgoda na wjazd, man, nie kwit.
Nie używamy już tych kwitów. No nie! Jeden gość mi to sprzedał, jest w porządku, tak mówił. Może ty sprawdzisz jeszcze raz? Sorry, ziom. Ziom? Sorry, ziom, ale kwity stały się już nieważne dawno temu. Nie przychodźcie tu więcej. Haha! Ja ciebie lubię, ale wam interes, ale mam interes w warsztoczce, zdobędę dobre papiery i przyjdę znów. Dobra, ziom. Trzeba mu dać jakieś imię, na przykład... Pff, nie wiem. Roman. Roman, będziesz teraz Romanem, lubię Romanów. Tranzyt przez terytorium, czternaście dni. Dobra, nie pracujesz, nie potrzebuję pozwolenia od ciebie, więc spoko. Och, nazywasz się, jakbyś był jakimś Arabem. Znowu żresz za dużo tych e, eklerek. Nichar Schetch. Matko boska, dobra, kod się zgadza, tranzyt, tak, dwunasty, pięknie, tu, ziomuś, Korista City, wszystko git na moje oko. Na prędkości jedziemy teraz. A co? Mamy możliwość pomylić się dwa razy, więc co się będę szczypał? Zobaczymy, czy tu... Uuu! Zakon oczekuje! No proszę, to był pierwszy koleś z kontrabandy. Ezik. Cormandrex. No okej, koleś się nazywał Cormandrex. Dał nam coś takiego, po prostu i se poszedł. Mm-hmm. No właśnie, to się będą zaczynać, zaczynać ciekawe rzeczy robić. Trzeba na nich zwracać uwagę, bo to są ci ludzie, prawda, którzy mogą w przyszłości nam pomóc stąd uciec. E, nie to. Transkrypt. Przeprowadzam się, imigracja, tak? Okej, na zawsze. Ważna do grudzień. Okej. To się zgadza. Pietr! O Jezu, o stary! Łużeś pojechał z imieniem, nazwiskiem? Ziomuś. Przesłuchaj. Te personale się nie zgadzają. Mam dwa różne imiona. Stary, ale to byś nad nazwisko nie zgadza. Macie to. Nie wiem, po co mi to znowu. Co? Myślałem, że napisane odpis z, kar z kartoflami, a to z kartoteki. O Boże. Eee, tyry, ty, ty, tyry, ty, dajcie to petentowi, odciski palców, Zakaria Marlow. Okej, okay, o to się zgadza, tylko masz, nie no, znowu to samo, no, masz źle napisane to, więc no, sorry, spaduwa. Nie macie. Nie dostanę kary za to, mam nadzieję. No, ja myślę. Ech. U, jaka grzywa, stary. Normalnie hipster dwieście. Zamierzam dołączyć do żony. Imigracja, okej. Uuu, no. Albo żeś miał operację plastyczną, albo ci się trochę japa zmieniła. Może pod to światło tak wygląda, nie mam pojęcia. Wasz wygląd się zmienił. To przez operację. Jasne. Zobaczymy zaraz, jak ta twoja operacja.
No bo widziałem kartofel zamiast Christopher. Nie, może ja głodny jestem? Jakąś mam purcze, purcze. Mhm, chęć na te. O! Moim zdaniem te dwa się nie zgadzają. E, stary. A, w ogóle można zrobić może tak. Zaraz zobaczymy. Pyk, pyk. Niezgodność. Wasze odciski palców niezgodne są z naszą kartoteką. Hmm? Aresztujcie drania. Chwileczkę, co to jest? Jak to co to jest? Odprowadzamy ciebie, no. Won! Wypierdzielaj, panie. Nie ma. Takie cheaty to kurde nie przejdą. Cel podróży. W trasie. Przejeżdżam. Tranzyt. Zgadza się. Kobieta. Kilka dni. Też się zgadza. Kod się zgadza. Gabriel Geldar. Całkiem git. Jakoś mało tych dyplomatów mimo wszystko szło. Turu tutu Sant Marmero Vantegri się zgadza. Pieczęć. Nie chcę się sprawdzać, ale, ale wygląda na ok. Eee, wszystko w porządku. Spoko. Na moje oko wszystko git. Next, please! Trzeba przyspieszyć, kurna. Teraz ten dzień, kiedy powinniśmy przyspieszyć. O, jaki wielki bysior! Stary, ale masz O B S-y? Arstoczka! dwudziesty pierwszy, tak, sto siedemdziesiąt cztery. Yy, coś mi się nie zgadza twój wzrost. Dane zgodne? Serio? No dobra. Niechaj będzie. Odejdź. A, spacja, no tak. Yy, dziewięćdziesiąt kilo, dziewięćdziesiąt kilo, japa się zgadza, Drex, Korman. Wszystko wygląda na to, że jest git. Tak? Pracownicy, dyplomaci. Kurde, nie to! Chciałem ci dać pozwolenie, ale już nie zdążę. Fuck, nie radzę sobie. No, ale przynajmniej to był koniec dnia. Jednocześnie, więc nara. Chyba że można wybuchać. No nie. Pięknie. Dostępne nowe ulepszenie. Tab pokazuje, chowa tab pasek stempla. O, i to może będzie ciekawe, jak najbardziej. Tylko że mamy... Uuu, proszę, pięć, dziewięć obsłużyliśmy. Proszę, jaka pensja. dziesięć na plusie jesteśmy, więc możemy sobie spokojnie pozwolić na ten jakże bardzo daleko w przyszłość idącą inwestycję. Wiem, że źle odmieniam, bo zmieniam po drodze myśli, no. Aż sobie łyknę herbaty. Aha, tak, łyknę sobie, skończyła mi się. Coś mi wypiek, nie patrzyłem na pewno. Okej, dobra, spoko, dzień ósmy zakończony. Mamy nowe ulepszenie, będzie spacja i tabulator. Gites, majonez, czapka, polonez.